Witam bardzo ciepło i przemile w kolejnym odcinku. Troszeczkę tutaj się zmieniło. Pododawałem kilka roślinek jakby, trochę uschniętych, trochę nie. Takie o, takie też. Wszystkie różnego rodzaju. Tak aby było jakoś ładniej. I tak to się więcej nie zmieniło. Jeszcze guziki o. Chyba się nic więcej nie zmieniło. Nie pamiętam, co ostatnio pokazywałem. Ale tak to się prezentuje. Tutaj dynie rosną i arbuzy, czy tam melony. Trochę ich mam. Pszczółki też są. Również jest też wieśniak. Taki o. Bagienny. Znalazłem zombie wieśniaka i uleczyłem go. Się udało. I teraz mam bagiennego wieśniaka. Tak o sobie. Ale mniejsza z tym. Tutaj farma jak farma. Co to za melon? Dlaczego tu robi melon? Pewnie jakiś enderman. I mam chyba już, no właśnie, mam 9 podwójnych skrzynek gunpowderu. Trochę tego jest. I serio, melon. Co? Czy ten naprawdę endermany się na mnie uwzięły? Co jest z nimi nie tak? Szkoda, że nie wiem teraz, gdzie ten klocek był. No cóż, trudno. Złodziej jeden. To tutaj, a to tutaj. W sobotę był też live. Odbył się i zrobiłem na nim otóż tą farmę fajną żelaza. Trochę wieśniaków trzeba było sprowadzić, aż 12, więc łatwo nie było, ale się udało i teraz produkuję. Ale większość tak żelaza na razie potrzebuję na hopery, bo dzisiaj się zajmiemy farmą miodu i tego wosku, czy jak to, co to jest? A, honeycomb, plastry miodu. Dobra, nieważne, ale już ważne, że inaczej. Tutaj będą co drugą kratkę te, jak one się nazywają? No, te ule. Gniazda. Gniazda nie. Ule. I trzeba jeszcze dorobić trochę hoperów. I chyba nie mam tu nic za bardzo. No mam tutaj te ule. Ale dobra, gdzieś odkładałem wszystko, nawet nie wiem gdzie. Tutaj może. Nie?
Gdzie ja to odłożyłem wszystko? Po live'ie. Nie wiem, nie pamiętam. Dobra, o, golem leci. Taki design zrobiłem z nowych bloków w ogóle. Dobrze, że zrobiłem kilka bloków wyżej niż planowałem. Bo by się golemy pojawiały, jak tutaj się już pojawiały. Tutaj. Trochę wyżej to było, bo później to zrobiłem inaczej. Zmniejszyłem ten teren trochę. Dobrze, gdzie to jest? Gdzie to wszystko? Co ja potrzebuję? O, tutaj są ule. I tutaj mam te koralowce. No, proszę bardzo. Tutaj za rogiem mam niedaleko. Dosłownie tam o. Trzeba lecieć kawałeczek i jest. Co ja potrzebowałem jeszcze? Skrzynek dużo potrzebuję, więc cyk. Dobra. Jeszcze stack. Niech będzie. Cyk. Gdzie to jest? Tutaj jest. Cyk. Stack skrzynek. 47 hopperów. Na razie starczy. Ale i tak później będę musiał dorobić dispensery. Myk. Sobie wskoczę. Tutaj już. O, poleciało. Cyk. Cyk. Ale zaraz będę mógł odzyskać. O, tutaj jest połowa, więc sobie odzyskam teraz. Cyk. Chyba jeszcze będę troszeczkę potrzebował. Dobra. Dobrze, to ja może poczekam na więcej żelaza i polecę jeszcze do bazy po to, co mi jest potrzebne i zaraz się zobaczymy. Żeby jeszcze pokażę tylko, żeby szybciej było transportować mi te wieśniaki. Zdobyłem sobie trochę lodu. No, tam potrzebowałem troszeczkę, więc zaraz się zobaczymy. Już końcóweczka tutaj tego. O, proszę bardzo. Zaorane. Szkoda, że tylko niesymetryczne, tak. Ale dobra, już niech tak zostanie. Jak będzie mi przeszkadzało, to zmienię. Dobra, uciekam, bo głośno. I myk. Dobra, naprawię. To odłożę. Cyk. Pięknie. I teraz kwiatki. Zaraz będzie już wszystko. Cyk. O, proszę bardzo, albo kwiatki zaraz. Teraz położę dispensery. Cyk. Połowa będzie. Pierwsza dziesiątka będzie miała nożyczki, żeby mieć plastry miodu, a druga połowa będzie miała butelki, żeby mieć miód w czystej postaci. O, proszę bardzo. Mam nadzieję, że tylko z tego. Czyli tutaj są te Tutaj są plastry miodu, że z tego nie polecą na przykład na tą połowę. Chciałbym temu zapobiec, tylko nie wiem za bardzo jak. Dobra, może najpierw położę tą 17. Cyk, cyk. Źle, dobra. Jest położone już wszystko z tej strony. Teraz druga strona. Cyk, cyk. O, od tej strony będzie odchodziły mechanizmy. Kurczaczki pieczone. Nie pykło. Jeszcze bardziej nie pykło. Teraz pykło. Cyk. O. Niech będzie. Proszę. No nie wierzę w to. Nie wierzę po prostu. Dobra, teraz nic nie popsuję, obiecuję. Słowa. Teraz kwiatki. I chyba serio przyciszę troszeczkę blocks. Dobra, to. Później jeszcze da się dużo kwiatków pszczółkom, żeby było dużo pszczółek. I trzeba jeszcze... Co trzeba jeszcze? Nie wiem, powinno wystarczyć tyle. Po pierwsze, a po drugie trzeba będzie tutaj dużo pszczółek mieć, żeby dobrze było wydajne, o. I ta farma jest na czankach spawnu, więc będzie git. Tutaj troszeczkę wygląda, jakby nie było, ale są już prawie wszędzie, już są wszędzie. I tak, ja bym chciał to zabudować może jakimś szkłem. Żółtym najlepiej, więc przydałoby mi się lecieć gdzieś po żółte albo pomarańczowe szkło, ale raczej żółte. O, tutaj są słoneczniki, to zaraz sobie nafarmię. Ale chyba nie mam takiej ilości szkła, więc tu może być problem. Dobra, trudno. Wlecą? Raczej wlecą. 5 trapdorów muszę sobie przygotować. Zaraz to tutaj odłożyć gdzieś. Tutaj na przykład może być. Pszczółko, nie leć tam do portalu, proszę cię. Zostań tu. Zostań. Nie odlatuj. Tu, mi jesteś tu potrzebna. Aha. Fajnie, no super pszczółka. Nieładnie z jej strony. Mam 8, znaczy teraz mniej miałem 8 staków szkła. Ale zużyłem. Co ja chciałem? A. Trapdory, no tak.
Stone mi jest potrzebny do, jak to się nazywa? Do tego, żeby mieć, co ja chciałem mieć, bo już zapomniałem. A, stone, redstone, żeby stworzyć te kabelki wszystkie, co będą tutaj. Czyli jeszcze komparatory i repeatery. Cyk. Jednak nie tak. Poleciał. Zabrali. Zaraz będzie. Będzie czy nie będzie? Będzie. Ale nie potrzebuję. Może zaraz, bo nie pamiętam, jak to było. Ta ściana niech będzie zabudowana czymś, tylko czym? Co jest ładne, co jest ładne? Może deski? Z tego drewna? Nie wiem, zaraz zobaczę. Dobra, niech będą deski. Będzie taki styl bardziej średniowieczny. Cyk. To też zabieram już. Cyk, przerobione, przerobione. I wysokość, jakaś ładna wysokość. Cyk, sobie wylądują. Może. Nie pomyślałem, żeby zabrać więcej. Dobra, 3. I teraz cyk. Żeby mieć... O kurde, będę musiał później to i tak rozkopywać. Ale trudno, niech będzie. Dobra. Pokażcie mi, jak to wygląda. Źle nie jest. A z tej strony. O, frajerzy jacyś przybyli. Dobra, nie jest źle. Dobra, teraz jego muszę zastrzelić. Cyk, zastrzelcie go. Żeby mi tutaj, o, żebym najazdu nie miał przypadkiem, przez to, że tu jest farma żelaza. O, enchanty, pokaż. Aha, piercing, jedyneczka. Tak średnio. Dobra, na razie może niech tu wisi. Ogólnie to dodałem tutaj. Nie pokazywałem tego mostu w ogóle, więc pokażę. Mostek taki zrobiłem, później jeszcze świeczki dodałem. No, proszę bardzo. Na tych murkach pięknie się prezentuje to, że są 3, znaczy 4 świeczki. Lepiej niż taka jedna, bo jedna tutaj jest, bo źle to by się prezentowało, jakby było więcej. Bo by się nie mieściły tak jakby w zakresie tego płotku, o. Więc tak średnio by to wyglądało. Cyk. Szkło. Troszeczkę chyba będę potrzebował później więcej, tak.
I czy dodać jeszcze jedną? Trzy są to, dobra, niech będą cztery. I tak dodam jeszcze te, jak one się nazywają, logi drewna. Dobra, stak został. Trudno. To sobie wrzucę tutaj. I to mi potrzebne teraz. A zaraz będzie szkło żółte. I sobie wyląduję. I o to mi chodziło. Teraz tutaj. I chciałbym zrobić coś takiego, jak tam jest na dole. Czyli na zmianę, tak. Cyk, cyk. To ja to zrobię i zaraz się zobaczymy. Jeszcze na farmie trochę żółtego barwnika i zaraz zacznę stawiać żółte szkło. Dobra, już żółte szkło stawiam. Trochę tego będzie. Pokolorowałem wszystko, co miałem i chyba to był błąd, bo wydaje mi się, że zostanie trochę. Ale za bardzo nie wiem ile. Szczerze to będzie ciekawie wyglądało. Nie powiem, że nie. Chociaż, czy ja wiem, czy zostanie? Dobra, cyk, cyk. O, dobra, świetnie. Zaraz będzie wszystko wystawione żółtym szkłem. Takie szuruburu trochę. Dziwne naprawdę. Moje budowle w ogóle są takie dziwne. Nijakie trochę czasami. Ale czasami to w ogóle ciężko powiedzieć, co to mogłoby być. Nie wiem, o czym gadam, ale dobra, nieważne. I pyk, zaraz będzie rozstawione. I zostanie mi jeden stack. Chyba z kawałeczkiem nawet. Ale zaraz się przekonam, czy zostanie kawałeczek, czy nie zostanie. I nie zostanie kawałeczek. Został mi prawie stack. Dobrze, jak to z daleka wygląda, pokażcie mi. I dobra, nie jest źle. Mogło być gorzej. Ale dobra, gorzej nie będzie. Coś tu poleciało? Nie. A myślałem, że poleciało. Albo nie, to było wcześniej. Tu trzeba poprawić troszeczkę, ale to później. I teraz tak, co drugie, czyli tutaj.
To ja to zrobię i zaraz się zobaczymy. Jestem z powrotem. Wykopałem tutaj dziury i tu też. Bo tutaj trzeba doprowadzić jakoś sygnał do dropera, nie, dispensera. I tutaj już zaprojektowałem, jak to ma wyglądać, żeby było to w jednej linii. I tak to wygląda, czyli myślałem, że tam gaz lata, nie wiem, przewidziało mi się, ale to tylko farma żelaza. Nie wiem, zwidy jakieś mam. No to to wydziela przez to, dzięki temu sygnał redstone. Jak będzie miało jeden level, to napełnienia tego miodu to wysyła jeden sygnał redstone, czyli razem 5. Jak będzie miało 5, tutaj dotrze i to przekaże sygnał temu i poleci i uruchomi się. Więc tak to będzie wyglądało i to tak będzie działało nawet. Więc tylko trzeba zrobić tak i będzie wspaniale. Tylko później jeszcze pszczółki doprowadzić, żeby mogły zacząć robić miód. Cyk. Mam nadzieję, że to będzie działało bardzo wydajnie. Super będzie to, że wszystko będzie sprowadzane do jednej skrzyneczki. Tak bardziej do dwóch, ale wszystko do jednej, tak jakby przez to, że jedno to, co chcę, czyli te plastry miodu do jednej skrzyneczki, a butelki z miodem do drugiej skrzyneczki. I zabrakło mi troszeczkę, więc muszę polecieć po jeszcze więcej tego drewienka. Dobra, 14 wystarczy, prawie stack, dokładnie 56, czyli 8 mniej. Cyk. I starczy na pewno. Na milion milionów procent. Cyk. Tylko tutaj jeszcze cyk. I gotowe. Świetnie. Tutaj trzeba będzie później to poprawić, ale to już zrobię poza odcinkiem, żeby było ładnie, prosto, równo. I tak, będę musiał tutaj wykopać jeszcze jeden otwór, żeby móc te komparatory tutaj powsadzać. Cyk. I będzie gites. Tutaj jest taka przerwa na dwa, żeby było symetrycznie, bo musi być symetrycznie. I nie wiem, nie będę tego oddzielał. Jak wpadnie, to trudno, a jak nie wpadnie, to będzie super. Cyk. Ostatnie prawie. To to do rączki.
Cyk, podskoczyć trzeba. I myk. Kurczę, dobra, to później zamuruję. A ja się zajmę tym redstone'em. Więc zaraz się zobaczymy. I cały czas mówię, zaraz się zobaczymy. Trzeba wymyśleć coś innego, ale nie wiem co. Zaraz się coś wymyśli najwyżej. Do usłyszenia za chwilę. O, to będzie podobne. Nie wiem. Dobra. Do usłyszenia. No i ostatnie. I wszystko skończone już. Jest świetnie. Mam nadzieję, że będzie też bardzo świetnie działać. Cyk, czyli wszystko redstone'em zasilone. Redstone też mi się troszeczkę skończył. Musiałem skoczyć do kopalni, bo nie chciało mi się lecieć do bazy. I teraz tak. To, co niepotrzebne, muszę odłożyć do skrzyneczek. Czyli to, ogólnie to drewno, to też i to. Tutaj odłożę tego stone'a, albo dobra, zostawię go. Patyki, redstone tutaj nie. To, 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 to. Chociaż może tu gdzieś tak zmieściło się to. Kwiatki się przydadzą. I teraz tak, muszę jakoś to zebrać. Cyk, cyk. O. Jakoś będę musiał sobie tam poradzić z tym. Chociaż już mam pomysł jeden z tymi ulami. Cyk. Że wsadzę je tutaj. Dobra, najpierw rozwalę to. Mogłem jakieś wejście zrobić, ale nie zrobiłem, więc trudno. Cyk, cyk. Te trzy. Aha. Myk. Myk. Mam nadzieję, że jakieś pszczoły tutaj są. Teraz tak. Może najlepiej będzie najpierw jak uzupełnię trochę butelek, tylko ja nie mam szkła. Kurczaczki. Dobra, najpierw tutaj. Ile już mam żelaza? Przez jakąś chwilę. O, sporo, sporo. Dobra, tyle na razie starczy do uzupełnienia. I tak, z której strony te plastry miodu? Z tej strony. Okej. Tylko z tej strony ich nie uzupełnię, chyba że tak zrobię. Ale dobra. Może wejdę tutaj. Chyba pszczółkę widziałem. Ale nie wiem.
I tak. 40 tych. Aha, i zabrało. Trudno. Na razie po dwa. Po dwie sztuki. Działa? O nie. Nie działa. Dlaczego nie działasz? Aha, z jakimś dziwnym opóźnieniem. To zadziałało, ale dobra. Kolejne dwie sztuki. Par nożyczek. Zadziała czy nie zadziała? Jakieś dziwne to. Co jest? Dlaczego to zadziałało po czasie? Nie mam pojęcia. Mam nadzieję, że to się nigdy więcej nie powtórzy. Dobra, to ja włożę te nożyczki no i zobaczę, co się da zrobić z butelkami. Dobra, doszedłem do wniosku, że z tych uli uwolnię te pszczoły w taki sposób, że tutaj są o, ten wędrowny. Tutaj są ule postawione. Ja je zniszczę sobie rączką i wtedy pszczoły wylecą. Tak mi się wydaje. Chyba. A jak nie, to trudno. Każdy popełnia błędy i każdemu mogło się to zdarzyć. Co ty? Niezbyt ciekawe. To jest ciekawe, ale dobra, nie chcę tego nic z tego nie chcę. O, noc się robi. Dwie pszczoły tylko. Dobra, chyba że będę cały czas rozmnażał te pszczółki. Chodź, pszczółko. Kurde, nie zdążyłem. Co za pszczoła, no. Dobra, leć. Bądź wolna. Dobrze, myślę, że farma zrobiona jest. Więc ja chyba się z wami żegnam. A poza odcinkiem, nawet za chwilę, wykopię 10 staków szkła, aby mieć troszeczkę, znaczy 10 staków piasku, żeby zrobić 10 staków szkła i zrobić później 10 staków butelek. Później się wykombinuję, żeby było więcej, bo tak to bym potrzebował gdzieś 90 staków piasku, a mi się nie chce kopać tyle. O, 3 pszczółki są. Dobra. Kurczę, poczekajcie, pszczółki. Więc ty masz i masz ty.
I myk, pięknie. Tutaj takie rzeczy. Niech się zbiera to. Expik. Dobrze, więc na dzisiaj ja dziękuję za oglądanie i widzimy się już niedługo w kolejnych odcineczkach. O, będę miał trochę tego. Więc no to papa, pa, do następnych odcinków, które już będą też niedługo. O, dlaczego to się nie stakuje? To jest bez sensu troszeczkę. Dobra, wyrzucę. I to przetransportuję. Albo mam inny pomysł. Zrobię coś takiego. I teraz się wszystkie zestakują. Big brain normalnie. Milion IQ. Dobrze, to ja dziękuję za oglądanie. Farma miodu jest, tak jakby. I farma żelaza jest. Zrobiona na live'ie. A ja lecę kopać piasek, bo tu jest pustynia niedaleko. Lama. Troszeczkę dalej jeszcze polecę. Więc pa pa. Do następnego odcinka. Pa.